Ta pomarańczowa marchewka, którą znasz i chrupiesz, to tak naprawdę wynik politycznej propagandy. Przez większość historii, od starożytności po średniowiecze, marchewki wcale nie były pomarańczowe. Były fioletowe, białe, żółte, a nawet czarne. Kolor, który znamy dzisiaj, praktycznie nie istniał. Wszystko zmieniło się w siedemnastowiecznych Niderlandach. Według legendy holenderscy rolnicy, chcąc oddać hołd swojemu bohaterowi narodowemu, Wilhelmowi Orańskiemu, który poprowadził ich do niepodległości, postanowili stworzyć marchewkę w jego kolorze. Kolor pomarańczowy, oranje, to barwa królewskiego rodu Orańskiego Nassau. Rolnicy zaczęli więc selektywnie krzyżować istniejące odmiany, aż uzyskali warzywo o intensywnie pomarańczowej barwie. Ta nowa patriotyczna marchewka okazała się nie tylko hitem politycznym, ale była też słodsza i większa od swoich fioletowych kuzynek. Holendrzy jako światowa potęga handlowa szybko rozpropagowali ją po całej Europie. I tak, przez polityczny hołd złożony holenderskiemu księciu, fioletowe marchewki prawie zniknęły, a pomarańczowa stała się globalnym standardem, który chrupiemy do dziś.